Witam wszystkich serdecznie na kolejnym krótkim, wrzutowym odcinku Rozmowy z zaświatami. Jeżeli Państwu podoba się ten cykl, proszę lajka, suba, udostępniajmy. Dzisiaj, proszę Państwa, znana postać, może młode pokolenie już mniej, ale przecież myśmy się wychowali na tych książkach. Arkady Fiedler. To barwna postać, a jego książki, które ukazywały nam świat z innej strony, były dla nas czymś niesamowitym. Przynajmniej dla mnie, który wychowałem się na jego różnych lekturach. I to właśnie też i na Państwa trochę życzenie mamy dzisiaj taką postać. Jeszcze raz wszystkim dziękuję i posłuchajmy, co ma nam do powiedzenia. Usłyszałem, powiedz im, że życie to jedna podróż. I może być to podróż krótka, może być to podróż długa, może być to podróż poznawcza, może być to podróż kręcenia się wokół siebie, ale jest to podróż, która musi być jak najlepiej przeprowadzona, zorganizowana. W życiu popełnia się wiele błędów i popełniłem ich też. Ale najważniejsze jest czuć, rozumieć i przyznawać się do błędów. Ktoś, kto nie przyznaje się do błędów i o nich nie mówi, jest bardzo dziwny. Żeby nie powiedzieć cyniczny albo obłudny.
Tak, byłem podróżnikiem, ale powtarzam jeszcze raz. Życie to podróż. Życie to podróż w nieznane, czasem znane. Tutaj, gdzie jestem, także podróżuję. Odwiedzam różne miejsca, cieszę się nimi. Ale aby być dalej i pójść dalej, trzeba najpierw na początku swojej drogi zdać sobie sprawę z tego, jakim powinieneś być, do czego powinieneś dążyć i co powinieneś reprezentować. Tak bardzo mocno walczymy o wartości swojego kraju, o wartości swoich pokoleń. Tak bardzo walczymy o to, aby na międzynarodowej arenie dobrze wypadł nasz kraj. Tak bardzo butnie, czy też obrazoburczo nawet innych odrzucamy, mówiąc, jesteśmy najlepsi jako kraj. A co z nami? A co z człowiekiem? A co ze zwykłym człowiekiem, który żyje tu, tam czy gdzie indziej? Myślę, że powinniśmy o sobie mówić i samemu sobą dążyć do czegoś najlepszego, a nie jako kraj. Będziemy wychwalali nasz dom. Mówili, ile ma pięter, jaki jest ładny. A w środku będą mieszkali sami ludzie, do których nie chciałbyś nawet podejść. I co komu po ładnym domu? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że widziałem wiele krajów, wiele narodów walczących, przeżyłem wojnę. Opisałem lotników, którzy oddawali krew za życie innych. I tak się mówiło, że oddali krew za Anglię. O jakże mylne jest to pojęcie. Oni oddali krew, właściwie życie, za wolność świata, za wolność ludzi, a nie od jednego kraju. Pewnie, że walczyli na niebie Anglii, jeśli można tak powiedzieć, choć niebo jest wszędzie takie samo. Ale oddali życie za ludzkość, za godność. I kiedy ktoś mówi, że walczę za kraj, to walczy za godność, za ludzkość. Jeśli walczy w słusznej sprawie.
Chcę powiedzieć, że wiele w życiu popełniłem błędów i mógłbym je tu wyliczać. Nie, żeby się nimi chlubić, ale żeby powiedzieć, że na błędach człowiek się uczy i o nich powinien mówić. Jeśli o nich nie mówi, jeśli je wyciera, to już powiedziałem na początku, co to oznacza. Nie wstydźmy się swoich błędów, ale też ich nie powtarzajmy. Chcę powiedzieć, że jestem po tej drugiej stronie teraz już szczęśliwy. Nadal zwiedzam, oglądam, nadal relacjonuję. I mógłbym tutaj przekazać wiele niesamowitych rzeczy o tamtym świecie. Ale wy poznajcie ten najpierw świat, zanim poznacie tamten. Wy na tym świecie się nauczcie żyć, zanim będziecie chcieli przekroczyć do tamtego świata. Bardzo się często mówi, że patrzcie, jak przyjechali tutaj, to tacy pokorni, tacy, ojej, już na lotnisku patrz, jak się zmienili. Mówię o życiu ziemskim. A u siebie w kraju to w ogóle takie nie wiadomo co. A nie, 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 nie. Tutaj to tak nie działa. Tu nie jest nic na pokaz. Tu wszystko jest prawdziwe. A potęga Boga jest tu niesamowita. I choć można by mówić, że nie wiemy, jak on wygląda, nadal nie wiemy, to trudno go zaprzeczyć, trudno go wyeliminować. Ja powiedziałem, wiele błędów w życiu popełniłem, popełniałem, ale ciągle budowałem swój świat i należy go budować. Należy go budować tak, aby potem czuć, że zrobiło się wszystko dobrze, zgodnie z własnym sumieniem. Sumienie to taka cząstka Boga. No cóż, rozgadałem się może nie o takich rzeczach, o jakich chcielibyście usłyszeć. Pewnie podróże, wyjazdy. Tak, to wszystko piękne i ładne. To kawał pięknego życia. I myślę, że warto o tym mówić. Warto to przypominać. I warto podróżować. Warto poznawać innych, ale najpierw trzeba poznać siebie i wiedzieć, jak to w znanym powiedzeniu quo vadis. I jakbym donosił to korespondencyjnie, u mnie wszystko dobrze, odwiedziłem kolejne światy. Trzymajcie się, bądźcie dobrzy, abyście mogli kiedyś i mnie spotkać tu na szlaku tej dobroci.
No i tyle. Nic więcej nie przyszło mi już do głowy. A więc pozostawiam to tak, jak jest. Życzę Państwu wszystkiego dobrego. Życzę, aby te nasze audycje zmieniały także nas, aby te słowa także i przemieniały nas. I jeżeli się to nam podoba, to proszę lajka, suba i udostępniajmy. Do usłyszenia.